Dzień dobry kochani, sumak pionowy jest już dostępny. Bardzo, bardzo serdecznie zapraszam Was do tego kursu online. Wszystkie filmiki są na platformie kursowej. Jesteście w jednym miejscu teraz na mojej stronie internetowej. Otwieracie swoje konto i macie dostęp do wszystkich materiałów, które zakupicie i bezpośrednio dostęp oczywiście do sumaka pionowego. A ja przypominam Wam jeszcze o wyzwaniu, czyli o stworzeniu projektu tkaniny z elementami przestrzennymi. Jeżeli nie masz pomysłu na taką, na taką tkaninę, na taki projekt, nie wiesz, jak się do tego zabrać, stwórz coś pierwszego, zrób już jakikolwiek mały element, wyślij to do mnie na grupę Tkanie na ramie Gobelin i razem możemy to sobie w poniedziałek, już najbliższy poniedziałek, czyli dziewiętnastego maja omówić. Podpowiem Ci, jak wykonać projekt tkaniny z takimi elementami i będziesz już miała pierwszy albo kolejny krok do tworzenia projektu za sobą. Zapraszam Cię bardzo, bardzo serdecznie.